Cześć, siemanko, jestem M N I i dzisiaj nagrywamy Minecrafta, już dawno nie było z Kubą zero osiem zero osiem.
Cześć, cześć, cześć i jeszcze raz cześć.
<laughs> No.
Dawno nie nagrywałem i tylko chcemy powiedzieć, że nasza seria e, potyczki z M N I, e, potyczki z Kuba zero osiem zero osiem już nie będzie jej. Koniec serii. M N I wygrał!
Je, yeah, dobra.
Brawo.
<laughs> Dobra, to, to możecie...
zero dwa, no dwa.
D- czekaj, na co ja wbiłem? Nie, nie pamiętam, na co ja wbiłem, czekaj, wyjdę.
Na zero dwa.
Na zero dwa.
Jezus Maria. zero dwa. Jestem ja już.
Już. zero dwa.
No,
No jestem. Byłem na chyba na nim. O nie, zielona wełna. A ty grasz? Czy ja?
no moi... No nie.
Ole, ole.
Co?
Nic, bo się myślałem, że grasz. Ej, bierz wszystkie, wszystkie wełny do ekwipunka.
No tak, da się.
Pokazać ci żółtą wełnę?
<laughs> Ja też ci mogę pokazać.
A nie, wypadło mi.
Ja mam wszystkie w ekwipunku. Zbieram żółte wełny, nie?
Brawo, dobra. Boże, myślę, że wam się spodobają te odcinki z tą Kuba zero osiem zero osiem, bo już dawno nie było.
Ticket.
Liczę na jakieś siedem łapek w górę chyba wystarczy. I link do kanału Kuby zero osiem zero osiem będzie w opisie. Zaj-, zajdźcie tam, dajcie subskrypcję, łapki pod filmami. Bardzo fajne. A co powiesz o swoim kanale Kuba zero osiem zero osiem?
A że jest minecraftowy.
A, i jeszcze poradnikowy chyba słyszałem, że tam jeden film.
No, jeden poradnik był, to taki poradnikowy to nie jest.
Dobra. <laughs> To Minecraftowy jest. I po, i ta, że bardzo wesołe filmy są.
Minecraft!
E, z muzyczką.
O, znikła mi wełna.
No mi też. Z muzyczką co teraz jest? O, muzyczne wagoniczki, które, do których nie ma muzyczki.
Ja ściszyłem sobie Minecraft.
Dobra, ja widziałem twój odcinek i robię twoją taktykę. Stoję i, i, i myślę, że to będzie tutaj.
<laughs> No to była najlepsza taktyka.
Muzyka gra, la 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 la.
Stoję cały czas. Koniec zaraz będzie, coś czuję.
No ja też.
Jest koniec? No! Jest! Jestem!
No, no! Widzę w nice ostatnim sekundzie, ale blisko.
Dobra, ja przewiduję, że będzie gdzieś na środku.
A ja gdzieś tutaj przewiduję, to będzie?
O Jezu, koniec. Jest!
Nice!
Wycelowałem akurat. Moja, moja taktyka się sprawdza, nie?
No ja też, tam jesteś. No to ja, ja coś trzeciego.
Coś czuję, że to będzie to.
A ja, a tutaj będzie, tutaj. I koniec. Dobra, dam radę.
Ja cały czas...
Ale idealnie, perfekcja.
Jestem, jestem, jestem.
Walczymy o finał, widać. Ja jesteś nadal? Nie widzę.
Jestem.
A no jesteś tam, okej. Ja coś czuję, że teraz będzie gdzieś tutaj.
Coś... Ja na środku. Ale...
A muzyka już się zatrzymała.
O, walczę!
O nie, idiot!
Nie!
O nie! Mnie też, ja, ja byłem wtedy, ja walczyłem o ten sam wagonik, a ja byłem pierwszy.
Wyprzedził mnie!
A ja za późno kliknąłem tego, dobra, nic się nie stało, gonisz.
<laughs> O ja cię.
Ale jak ja to przegrałem, to było, miało być podium, podium.
No właśnie.
Pięć, no odcinek podium bardzo fajny był, że podium zdobył.
No.
Link też będziecie mieć w opisie. Żebyście dali troszeczkę łapek, żeby miał. No.
A i będzie specjal na dwieście wyświetleń.
No a ile masz już?
dwieście dwanaście, coś takiego.
No, a, a to ja, ja mam blisko tego.
siedemset!
<laughs> Dobra, osiemset już. Ale no, nie, nie będę tego. A jak to mówili, cześć, jestem mny. No. mny. Bardzo fajna nazwa. Jajuszko.
Ja wam powiem całą tajemnicę tego, tej nazwy tego pseudonimu.
A jaką?
Michał Niemiec ty. Czyli M N I. Czyli...
Nie?
No tak, mówiłeś mi tak.
Nie. Akurat YouTube to nie jest, przepraszam bardzo.
No dobrze, ale ty pierwsze dobrze.
Są inicjały, inicjały plus y. Bardzo fajne.
A napisz na czacie Jajuszka, a potem wykrzyknik.
Czekaj, zobaczę. Ej, co, jajuszko?
Jajuszka! Napisz, napisz.
Ole, mam dobre miejsce! Ole, mam dobre miejsce, teraz tylko wygram to.
A ja mam słabe. Ja nie mogę znaleźć. O! O, to jest fajne. U, ale słaba. Biegnę przed siebie. U, u, no nie. Tutaj mam fajne.
Jaki cheater!
No nie! Ja biegnę przed siebie.
Ale bany hopy to były.
O Jezu, tam mam min dużo.
Ja pierdzielę, no niech to. Minecraft, nie zawiedź mnie. No nie, cię pierdolę, dwudzieste trzecie. A ty?
A ja dwunaste.
Tata, ta, i obym ci uwierzył.
No tak, dwunaste.
O, to, to jest najlepszy, to jestem najlepszy. Tylko muszę...
A tu nie wolno skakać.
No brawo. No jak to nie wolno skakać? Można.
No ale potem ci słabo wychodzi. No ktoś...
No jak to nie wydziałało?
O Jezu, sprint!
Nie, nice, jestem pierwszy.
Nie jesteś pierwszy. Dobra, wyprzedziłem paru.
Nice, jestem pierwszy.
Nie! Ostatni jest. No nie, znowu!
Nice. No co trzecie? Tak słabiutko. No nie.
A ja dwudzieste trzecie, więc się cieszę.
Trzecie. O, popcorn, to też lubię.
O, popcorn to ja mam popcorn.
dziesięć, dziesięć minut ten odcinek będzie trwał. Żebyście się nie, zadna, nie zanudzili na śmierć. Dobra. Bartek.
To jest taki zwykły odcinek.
No.
Chyba że chcecie jakąś serię.
No, proponujcie w komentarzu. To sobie poczekam. Widzi, słyszałem, że turniejowy bardzo lubicie.
To poczekam.
Bardzo lubicie mecze turniejowe.
No tyle masz wyświetleń, to widać, że
Dobra.
lubię. O Jezus, jaki poziom.
Ile? Jesteś nadal? Żyjesz?
Zginąłeś już?
Nie, ja żyję.
No. A, tak. A ja tak przychodzę i zginąłem.
Ja mam zginąć? Ja tu se kozacę. Jakie kozak? <gasps> Co ja robię? Co ja robię? Dobra, easy. Jestem na... Na jakim klocku jesteś? O nie! Puściłem shifta.
Ja już zginąłem. Ja już dawno zginąłem.
Szóste miejsce. Ale tamten na, ten co jest... O, ten, ten przegrywa. Ten na żółtym ma najlepiej.
No. Albo ten na pomarańczowym może wygrać. A już nie.
Czekaj.
Już nie wygra.
Ja, ju, szka.
Ten na żółtym.
No co, ja Juszka. I co? Tylko jakieś wi-, tylko jakieś vipy mogą pisać.
Ja już. Nie, bo widziałem, że gracz. Może na... Ja juszka, nie? Napisał z krzyknikiem.
Na zielono. Ja Juszka. No. Cztery. O, jazdy na wyścigi na koniach. Shift, żeby wysiąść. Kliknij shifta.
No ten u nas ruszył! Ruszyła!
Ale i tak on się nie liczy. Ja też miałem kiedyś buga takiego. I on się nie liczy. Mogę ci, mogę, mogę, może być pewny. Po, po tej arence kończymy ten odcinek. Dobra, walcz.
Ze mną jeszcze się pojawią odcinki.
Możliwe. Ja bądź taki.
Możliwe, ja możliwe już.
No nie, jestem ostatni.
A ja nie jestem.
Ale cię nie widzę w tabeli.
Ominąłem wszystkie przeszkody.
Dobra, schodzę, schodzę z konia. Jak, jak, dlaczego nie mogę zejść z konia?
<laughs> Ty, jeden ma osła, nie? Ty też miałeś kiedyś osła.
No, no osły są najgorsze, one są tak słabe.
Ty, a osioł mnie właśnie wyprzedził, nie? <laughs>
Ile masz minus?
Minus sto sześćdziesiąt.
Ja minus sto pięćdziesiąt.
sto trzydzieści osiem.
sto, sto trzydzieści.
sto trzy, sto dwa, sto dziewiętnaście!
sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
<laughs> Ale ty jesteś słaby.
Które miejsce?
Osiemnaste.
Ja siedemnaste.
No, co byś przede mną? Dobra, ostatnia arena.
Dobra, Kubuś. Gdzie twój róg?
Ja. <laughs> Ty jesteś ty? Nie.
Nie ma twojego rogu, ja bym chętnie cię złapał. Nie ma.
O Jezu, T N T! O, ktoś F K jest. Wykorzystam to.
Proszę wybuchaj, T N T, wybuchaj.
Jest. Nie mam T N T, dobrze.
Wybuchnę. Wybuchłem. Ale mi uciekał ham. Ale mi uciekał.
Hehe.
Dobra.
Hehe.
Ży- jak żyjesz, czy nie?
Tak żyję.
No to jak zginiesz, to zakończymy ten odcinek.
O Jezu, ktoś pisał po mnie. Już po... Już zginąłem. Już zginąłem. Gdzie jesteś?
Zginąłeś już?
Tak, to kończymy.
No to uwaga, ustaw się koło mnie.
Cześć.
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Cześć, siemanko. Cześć.
Pa!